Cześć, bohaterem dzisiejszego filmu jest samochód, który wcale nie odniósł takich sukcesów w rajdach, jak można się spodziewać. Nie jest też tak szybki, jak może się wydawać, a jednak i tak doczekał się kultowego statusu. Dlaczego tak bardzo jaramy się Escortem RS Cosworth? O tym jest dzisiejszy film, zapraszam.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
W tym filmie będę chciał odczarować trochę tego Escorta RS Coswortha, ponieważ jest to samochód, który dzisiaj wyobrażamy sobie jakąś pewną ikonę, ale trzeba wiedzieć, że 30 lat temu on od początku był trochę skazany na porażkę, ponieważ był to samochód, którym Ford chciał rywalizować z tymi wszystkimi Toyotami, Celicami, Lanciami, Deltami, tymi wszystkimi rajdowymi gigantami tamtych czasów. Chociaż tamte wymienione przeze mnie samochody były stworzone od zera, a ten samochód w gruncie rzeczy był kompromisem. To był Ford Sierra w przebraniu. Właściwie to jest to zdanie, które myślę jakby najlepiej podsumowuje ten samochód. Historia jego zaczęła się już wiele lat wcześniej, w latach 80., kiedy brytyjski oddział Forda chciał sobie stworzyć model, który osiągnie sukcesy najpierw w wyścigach BTCC i także jeszcze w rajdach. No i tak powstała im Sierra, którą stworzyli razem z Cosworthem. I ten samochód miał swoje trzy odmiany. Najpierw tą garbuskę, też z charakterystycznym tylnym skrzydłem, potem wersję z napędem na cztery koła i potem właśnie ta ostatnia wersja w lutym 1992 roku wyewoluowała w to, czyli rajdową, sportową, wyczynową odmianę Escorta. Przy czym nie był to do końca Escort. Myślę, że też może pamiętacie, że poprzednie, pierwsze generacje Escorta generalnie były samochodami, które jednak w rajdach osiągały duże sukcesy, świetnie się prowadziły. One miały w swoje DNA wpisane już świetne wprowadzenie. Ta generacja Escorta wcale nie. Była pod względem prowadzenia akurat wyjątkowo zła. Ale ten samochód w gruncie rzeczy tym Escortem wcale nie był. Bo jeśli już sobie spojrzycie nawet z tej strony, myślę, że odnajdziecie charakterystyczne elementy, które wcale do Escorta nie należą. Dla mnie tą częścią jest ta szyba. Przecież zobaczcie, ta linia to jest czysta Sierra. Wiele elementów z tej Sierry tutaj tak naprawdę można znaleźć, nawet <laughs> więcej niż z Escorta. Z Escortem tak naprawdę łączy go dach i tylna klapa, przy czym też nie cała. No bo oczywiście tym charakterystycznym elementem, który myślę jest głównym powodem, dla którego powstała cała legenda tego samochodu, no to jest oczywiście to skrzydło.
Choć akurat też musicie wiedzieć, że ono też było pewnego rodzaju kompromisem, ponieważ projekt tego nadwozia został powierzony na przełomie lat 80. i 90. Frankowi Stevensonowi. To jest taki bardzo charyzmatyczny projektant, który w kolejnych latach stworzył współczesną inkarnację Mini, Fiata 500, Maserati MC12, wiele niesamowitych projektów. Jego pierwszym projektem był właśnie ten samochód. To jest człowiek z wielką fantazją, wielkim polotem i jego pomysłem było zaprojektowanie tutaj trzypłatowego tylnego skrzydła, które było inspirowane zresztą bardzo znanym samolotem Fokkerem DR-1, który należał do Czerwonego Barona jeszcze podczas I wojny światowej. To jest też fajne zresztą, że mamy czerwony samochód, więc to najlepiej by pokazywało jego założenie, kiedy mielibyśmy tutaj skrzydło z trzema płatami, ale no jednak Ford, będąc Fordem, poważną korporacją, stwierdził, że to jednak by kosztowało za dużo. Wyrzucili środkowy element, który oszczędził im podobno przy produkcji całe 5 marek niemieckich. No więc przez to zostały tylko te dwa zewnętrzne płaty. No i tak to wygląda, ale chociaż fajnie, że te dwa zostały i rzeczywiście ten samochód w takiej formie przeszedł do historii. Aerodynamika była dla tego samochodu bardzo ważna, ponieważ no, jako samochód, który także był w gruncie rzeczy stworzony do motorsportu, miał być jak najbliższy temu efektowi, o który im chodziło w motorsporcie. Więc nawet jeśli w stosunku do standardowego Escorta opór aerodynamiczny był nieznacznie większy, ponieważ ten drogowy Escort, nazwijmy to, miał współczynnik CX 0,34, ten miał 0,38, czyli dość duży wynik jak na dzisiejsze czasy, to jednak był to efekt pożądany. Bardzo ważny element od strony aerodynamiki to był ten splitter z przodu, czyli kolejne takie rozwiązanie zaczerpnięte bezpośrednio ze świata motorsportu, które oczywiście teraz musi bardzo cieszyć przy pokonywaniu śpiących policjantów i tego typu elementów. No tutaj także jeszcze takie nawiązanie do wyczynowego świata, odpowiedni element wentylacyjny. To jest ciekawe, że jednak to były czasy, kiedy takie rzeczy jeszcze działały, prawda? Że to, czy to, to jednak miało swoje uzasadnienie funkcjonalne. No dzisiaj te takie elementy też są na samochodach, ale raczej to już są tak bardziej dla bajeru. Przechodzimy jeszcze do tyłu, ponieważ chcę Wam pokazać bagażnik, co się tutaj kryje. Tak wyglądało to wszystko fabrycznie. Tak opuszczało fabrykę. Mamy tutaj koło. Może uda mi się. Może mi się nie uda. Czekaj, zobaczymy. O! I teraz mogę sobie wyjąć. O! No teraz to wychodzi. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Zobaczcie.
Fabryczny podnośnik. Jakie to jest wszystko nowe. 30 lat to wszystko ma, a wygląda, jakby wczoraj opuściło fabrykę. Więc tak to wyglądało w momencie, kiedy tą fabrykę opuszczało, to 30 lat temu. Ważne było to, żeby te elementy tutaj były, a nie o funkcjonalność, tak? No bo widzimy, że bagażnik bardzo nieregularny kształt. Wszystko bez sensu, tak pod kątem użytkowości zwykłego samochodu, no ale to się zupełnie liczyło. Co ciekawe, w ogóle też jest jeszcze taka sprawa, że ten samochód, tak jak mówiłem, od początku powstawał jako tak naprawdę narzędzie do uzyskania homologacji w rajdach. Była część egzemplarzy, która miała tutaj, pod tą tylną kanapą, podobno pierwsze 2000 sztuk. Chociaż to jest też takie trochę umowne, bo nie wiem, czy to nie jest legenda. Nikt tych tak naprawdę samochodów nie widział, ale w przekazach historycznych można znaleźć informację, że tutaj w tym miejscu pod tą tylną kanapą znajdowały się wężyki i w ogóle jakby cały osprzęt do chłodzenia intercoolera wodą, ponieważ ta rajdowa wersja, która pojawiała się w WRC, podobno była, znaczy ona była chłodzona wodą i po to, żeby mogła uzyskać homologację, wymagana przez FIA liczba egzemplarzy również musiała ten osprzęt mieć. Przy czym ten osprzęt oczywiście w samochodzie drogowym nie działał, no ale chodziło o to, żeby on mógł być w tych autach wyczynowych. Przy czym jeszcze kolejna rzecz, bo oprócz wersji, która pojawiała się w WRC, czyli grupie A, wtedy jeszcze w pierwszej połowie lat 90. była jeszcze grupa N. Grupa N dużo bliższa wersji drogowej. Tak naprawdę też mająca wiele korzyści z tego, że ten drogowy, fabryczny Escort był już tak wyczynową maszyną samą w sobie. Ona również ze względu na regulamin musiała posiadać właśnie w tym miejscu te wszystkie wężyki i cały osprzęt, przy czym on tam również nie działał, ale musiał być podczas startów. I zdarzały się sytuacje, bo też to sprawdziłem, że zawodnicy przyjeżdżali grupą N na start odcinka, przy czym wyjęli te osprzęty, no bo one i tak nie działały, a zabierały kilogramy, nie mogły działać, ale musiały tam być. I tacy uczestnicy byli dyskwalifikowani ze względu na niezgodność z fabrycznym samochodem. No taka ciekawostka. Także jeszcze związane zresztą też z tymi wymaganiami w rajdach jest to, że zobaczcie, że tutaj te błotniki są naprawdę duże w stosunku do tego, jakie koło się znajduje. Jakie tutaj mamy w ogóle koło? 16 cali. No tak, no jeśli mamy pierwszą połowę lat 90., to 16 cali to już było takie całkiem solidne kółko, prawda? Otóż za ten cały niesamowity efekt prowadzenia, gdzie to się ten? Gdzie to tutaj? No gdzie?
Gdzie ja to mam włożyć? Gdzie ja to mam włożyć? Powiedz. A tu, o ja cię, no dobrze. Dobrze, tak jak mówiłem, za cały ten niezwykły efekt jest odpowiedzialny ten silnik. To zresztą jest kolejny, kolejny doskonały, żywy dowód na to, że to jest w gruncie rzeczy bardziej Sierra niż Cosworth, ponieważ no, w Cosworthie oczywiście, jak w wszystkich kompaktach już w tamtych czasach, silnik był ułożony poprzecznie, a jednak tutaj był ułożony wzdłużnie. No i jakiż to był silnik, jak widać jednostka DOHC 16V Turbo, także jeszcze robiona przez Coswortha. To, co musicie wiedzieć, są właściwie dwie kluczowe kwestie związane z tym silnikiem. Po pierwsze, że Escorta RS napędzały dwa różne silniki. Od 92 do 95 były to jednostki z tą niebieską głowicą. Oczywiście tak mówię w dużym uproszczeniu, bo to były silniki z linii YB, tak właściwie po brytyjsku by się powiedziało, YB, które miały dwa różne typy. To była ta pierwsza jednostka z niebieską głowicą, potem kolejne były ze srebrną głowicą. No już takie tamte były takie dużo, dużo zwyklejsze, dużo bardziej cywilizowane, prostsze do jazdy. No to jednak to jednostka dzika, naprawdę mająca swoje korzenie w motorsporcie, nieokrzesana. Także jeszcze występowała ona z różnymi turbosprężarkami Garretta różnej wielkości. Pierwsze te wymagane przez homologację FIA, bo naprawdę duże, to były tak zwane hybrydowe turbosprężarki, które już były jeszcze bardziej zbliżone do tych konstrukcji, które pracowały w samochodach WRC. Tutaj mamy trochę mniejsze, trochę bardziej cywilizowane turbo. Garretta, jak widać, znajduje się tutaj. No, tutaj jedna z takich modyfikacji współczesnych to oczywiście ten filtr powietrza. To jest jedna z nielicznych modyfikacji, no ale chyba w miarę tutaj widać, które części tak, to wszystko jest takie trochę nowsze. No oczywiście ten wielki filtr. To wszystko sprawia, że moc tej jednostki no, jest trochę większa niż fabrycznie. Fabrycznie ten motor generował 227 koni i nieco ponad 300 Nm, no ale niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie stuningował tego silnika. Takie 270-280 koni, jak w tym przypadku to się robiło właściwie z automatu w tym silniku. Mówi się, że 300 koni znosi on bez problemu, przy czym znane są historie również z Polski, 500 koni także po prostu jakby nie było to żadne obciążenie. To też w ogóle jest taka przy okazji warta zauważenia sprawa, że w ogóle Escort RS Cosworth jest samochodem naprawdę solidnym, w miarę bezobsługowym, ponieważ jest to konstrukcja, mimo że nowa, innowacyjna, trochę niszowa, to jednak ona już była sprawdzona, ponieważ wiele z tych rzeczy zostało z tej Sierry przejętych. Tutaj kolejna rzecz, o której jeszcze nie powiedziałem, którą widać, że jest ze Sierry, to są te kielichy zawieszenia. Całe zawieszenie także jest ze Sierry, to jest dość prosty układ, niezależny ze wszystkich stron, dopracowany, na kolumnach MacPhersona, z tyłu są wahacze wleczone, no ale to wszystko jest takie Powiedziałbym dość niewyszukane, ale solidne. To wszystko widać, że jest dopracowane. Tutaj jeszcze dodatkowe zastrzały, które wzmocniły tę konstrukcję. Więc ogólnie rzecz widać, że przemyślana. Ale zanim ruszę, jeszcze tylko jedną rzecz chciałem Wam pokazać, którą zauważyłem przy wsiadaniu. Jeszcze raz. Nie uważacie, że ten dźwięk taki jest trochę premiumowy? Co myślę może wynikać z faktu, że jednak ten Escort był w dużej mierze składany ręcznie. On był budowany w zakładach firmy Karmann, która była znana z kilku modeli, które zapisały się w historii. Działała w miejscowości Rheine i właśnie tam budowała w dużej mierze ręcznie ten samochód. No i jednak on myślę, że został zbudowany całkiem solidnie, co nie zmienia faktu, że po raz kolejny widać ten kontrast pomiędzy tymi Fordami masowymi, a jednak tym o takim trochę bardziej prototypowym wymiarze. No bo z jednej strony mamy konstrukcję pod spodem, tak jak mówiłem, Sierry. Na to mamy nałożoną deskę rozdzielczą, dobrze znaną ze standardowego Escorta. No ale mamy też dołożone te kubełki, jakże sympatyczne z weluru. Trochę im brakuje w współczesnej motoryzacji tego weluru. To jednak było bardzo fajne. No i do tej deski rozdzielczej Escorta mamy tutaj dołożony jeszcze ten pas, na którym jest jakże sympatyczne oznaczenie Cosworth, no i także te trzy wskaźniki, które myślę będą dla nas bardzo ważne podczas jazdy, czyli wskaźnik napięcia akumulatora, ciśnienia oleju i także ciśnienia turbosprężarki. To nic, teraz nam już pozostaje tylko zapalić zegary. Jeszcze zwróćcie uwagę. Białe zegary, co? To kiedyś było bardzo ważne. Sportowe auta miały białe zegary. Była podjarka. Zapaliliśmy czterocylindrowy silnik. No brzmi nieźle, brzmi rasowo. Zobaczmy w takim razie, jak to auto jeździ. Dobrze, na początek takich parę pierwszych wrażeń. Wyjechaliśmy dopiero z posesji na drogę publiczną. Jesteśmy w terenie zabudowanym, nieduże prędkości, czyli korzystamy z samochodu tak, jakby się korzystało z każdego innego Escorta. Na razie jest spokojnie. Powiedziałem, że jest spokojnie. Na razie mam czas, żeby dostrzec takie rzeczy. No to wnętrze jest jednak takie plastikowe, takie jak wyglądało w Fordach 30 lat temu. Zawieszenie niezbyt wyszukane. Ogólnie tak wszystko troszkę trzeszczy, troszkę jest takie już, troszkę już jest takie rozlazłe. Normalny samochód. Normalny 30-letni Escort. Ta skrzynia biegów nie ma najlepszej opinii. To już jest Ferguson, tak zwana fordowska skrzynia MT-75, która najpierw zadebiutowała oczywiście jak wiele innych elementów tutaj w Sierrze, tak się odmienia, tak? Sierra, Sierrze.
Co spotkało się ze słabym przyjęciem, ponieważ ta skrzynia, która była w pierwszych Sierrach, czyli Borg Warner pięciobiegowy, jednak była lepszą skrzynią niż ten Ferguson. Także Fergusona był cały układ przeniesienia napędu, czyli skrzynia rozdzielcza, która przekazywała 1/3 momentu obrotowego na przód i 2/3 na tył. Co jest dość nietypowe, przyznacie, jak na hot hatcha, jeśli możemy do tej grupy zaliczyć Escortę, ponieważ niewiele jest hatchbacków sportowych z tylnonapędową naturą. Do takich można zaliczyć Focusa RS, myślę, co nieprzypadkowe, tej ostatniej generacji, gdy miał on napęd na 4 koła. Tam miał też takie bardzo ciekawe sprzęgło Twinster GKN na tylnej osi, które sprawiało, że ta natura tylnonapędowa była odczuwalna. No i także ośmielę się powiedzieć, że Toyota GR Yaris jest samochodem, w którym czuć pewne przejawy tylnego napędu, chociaż czasami też jednak czuć podsterowność, więc to jednak troszkę coś innego. A tutaj po prostu solidne, stałe 2/3 momentu obrotowego na tył. <laughs> Bardzo mi się to podoba. To jest oczywiście w pewien sposób znowu wada, tak? No przecież jakby to i traci się na tym czas, i traci się przewidywalność, no wszystko źle, jeśli turbo działa w tak zero-jedynkowy sposób. No turbo dziura, która już w tamtych czasach przecież no dało się z nią walczyć, co pokazują choćby Lancery Evo i imprezy, które pojawiały się, no miały się wkrótce pojawić, te najważniejsze generacje wkrótce po debiucie tego samochodu. No ale tutaj jednak znowu powraca ten case, że jednak od strony technicznej to jest konstrukcja jeszcze osadzona w końcówce lat 80. pod wieloma względami. No i także jednak osadzona w tych realiach, które sprawiały, że ten samochód służył głównie do tego, żeby po prostu mieć podkładkę pod homologację dla FIA. Nie zadawano sobie dużo trudu, żeby ten samochód po prostu miał, jakoś był tak, że tak powiem, oszlifowany dla klienta. Dobrze, teraz wyjeżdżamy na drogę trzypasmową. O, okej. Jeżeli już operujemy w samej tej przestrzeni, gdy to turbo się nakręci, co widać tutaj, jaki jest zakres jego pracy, <laughs> no to po prostu jedziemy jednostajnie szybkim, przewidywalnym samochodem. Jest naprawdę fajnie.
I cały czas jak słychać to turbo. I słychać, jak się nakręca. I psz, zawór upustowy jak działa. No piękna sprawa, no bardzo mnie to wszystko bawi. Bardzo mnie bawi. Bawi mnie bardziej nawet niż dźwięk samego silnika, który nie przeszedł przecież do historii jako jakoś bardzo wybitna jednostka, ale widać ten talent Coswortha tutaj do tworzenia takich wyrafinowanych jednostek. Trzeba pamiętać przecież, zwróćcie uwagę, że Cosworth jest jednym z najbardziej uznanych twórców silników w historii. Zobaczcie, w Formule 1 najbardziej utytułowany producent silników Ferrari, na drugim miejscu McLaren, ale Cosworth trzeci. Cosworth trzeci i także właśnie w dużej mierze były to silniki jednak opracowywane na bazie jednostek Forda przez większość historii tego Coswortha. Tam były jeszcze jakby też konstrukcje historii z innymi firmami, ale jednak to właśnie Ford był tym głównym dawcą dla największych dzieł Coswortha i myślę, że także tę jednostkę spokojnie możemy do tego grona zaliczyć. Zobaczmy w takim razie, jak będzie wyglądał dynamiczny start. Wow. No i już prędkość, jaka na tej drodze jest oczekiwana. No dobra, to nie jest tak, że ten Escort też wgniata w fotel, bo fabryczny wynik to było gdzieś tam 7 sekund z hakiem, przy czym no nie przywiązuję do tego aż takiej wagi, no bo właściwie wynik może być taki, jaki chcecie, biorąc pod uwagę, jak duży zakres modyfikacji był w określone egzemplarze wpakowywany. Ogólnie jednak to, co myślę jest warte zapamiętania, to fakt, że ten samochód po prostu rzeźko przyspiesza, ale nie jest przełomem, jeśli chodzi o same takie osiągi na wprost. Choć oczywiście jak się już napędził, no to potrafił się rozpędzać, bo to jednak prędkość maksymalna 250 km na godzinę była podawana przez fabrykę i trzeba przyznać, że jak najbardziej jestem skory uznać, że była ona osiągana i nawet pewnie nie zajmowało dotarcie do tej prędkości aż tak długo. Troszkę zakrętów. O, ale najpierw mamy jeszcze rondo, na którym stoją samochody. Jesteśmy na rondzie, gdzie pierwsze co widać, jak tutaj różne siły się ścierają w tym podwoziu. Z jednej strony mamy w pierwszej fazie trochę podsterowności, wyjazd przodem, ale to przechodzi w pewnym momencie już w wyprzedzanie tyłu. Czuć od pewnego momentu jednak, że ten większy moment obrotowy na tylnej osi zaczyna domagać, znaczy zaczyna dominować, co jest ciekawe i jak właściwie złożonym pod względem dynamicznym jest ten samochód i wcale nie aż tak przewidywalny, można by uważać, pewnie z automatu się myśli, o Escort RS Cosworth, samochód legenda i w ogóle świetnie prowadzący się hot hatch, przy czym Przy czym nawet w kategoriach motorsportu, do którego przecież on został ustawiany, nie był to wcale samochód, który sprawdzał się we wszystkich warunkach. To nieprzypadkowe, że raczej te swoje sukcesy odnosił na rajdach asfaltowych, a nie sprawdzał się aż tak dobrze na szutrach, a szczególnie nie sprawdzał się w rajdach zimowych. <laughs> Niesamowite, jak to lusterko we wszystkie strony mi chodzi tutaj. Właśnie <coughs> tak w takich miejscach widać, że no jakby to powiedzieć, Escort RS Cosworth był samochodem, który powstał po to, żeby Ford mógł startować w rajdach. On był skalkulowany do określonego celu, którym nie był sukces rynkowy. Ten sukces rynkowy tak naprawdę przyszedł dla Forda nieoczekiwanie. Oni spodziewali się, że sprzedadzą to 2,5 tysiąca sztuk wymagane przez FIA. Skończyło się na produkcji wynoszącej ponad 7100 egzemplarzy i produkcja trwałaby dalej, gdyby, no nie zgadniecie co, Unia Europejska. Już w 1995 roku okazało się, że ten samochód nie spełnia ówczesnych norm, wtedy jeszcze emisji hałasu, i produkcja musiała zostać zakończona w styczniu 1996 roku. Ostatnie egzemplarze powstały jeszcze w 1996 roku. Tak skończyła się historia tego modelu, który też myślę, że dzisiaj jest trochę źle pamiętany. To jest to, co powiedziałem na początku. Chcę go trochę odczarować, ponieważ nie jest to samochód, który odniósł sukces w rajdach, też nie do końca ze swojej winy, ponieważ on mógł odnieść dużo większe sukcesy, tylko akurat w kluczowym momencie sezonu François Delecour, który odnosił wiele pojedynczych sukcesów na pojedynczych odcinkach, także Carlos Sainz wygrywał tym samochodem. W kluczowym momencie François Delecour miał bardzo poważny wypadek, który wykluczył go na rok z startów, no i także wykluczył Escorta RS z walki o tytuły mistrzowskie. Skończyło się na pojedynczych wygranych rajdach WRC. Ta prawdziwa potęga Forda przyszła dopiero od roku 99, kiedy na odcinki rajdowe wjechał Focus. Więc Escort nie jest tak naprawdę taką rajdową legendą. Też, jak widzicie, nie jest samochodem, który napisałby na nowo zasady prowadzenia. Dobrze, to wszystko się prowadzi, no fajnie się ogólnie prowadzi, ale to nie jest nic przełomowego. Trochę mi już zaczyna znowu wyjeżdżać tutaj tył, czasami wyjeżdża przód. Mi się to wszystko podoba, ale to też nie jest tak, żeby to była jakaś nowa jakość.
Samochód również pod tym względem nie był przełomowy. No ja myślę, że jednak to, co tutaj go tak bardzo zrobiło, no to jednak było to tylne skrzydło. Pewnie w momencie, kiedy by miało te trzy płaty, by było jeszcze bardziej historyczne, ale i tak to już jednak, jak widać, ten efekt wystarczył do tego, żeby Escort był czymś wyjątkowym i do dzisiaj był pamiętany jako samochód fascynujący. Tak czy inaczej, teraz jest to samochód już dość poszukiwany, o wyjątkowym statusie, co też przekłada się na ceny, które zwielokrotniły się na przestrzeni ostatnich dwóch dekad. Teraz ogólnie no, bez 200 tysięcy to raczej nie podchodź w ogóle, jeśli jesteś zainteresowany tym samochodem. Przy czym na ten konkretny egzemplarz były już składane oferty nawet na 300 tysięcy złotych, ale znany Wam doskonale z tego kanału właściciel Piotr Życzyński takich ofert nie przyjmował, co pokazuje, że no, wartość jest wysoka tego samochodu. Zdarzają się transakcje za 350 tysięcy, więc jest to już poważny klasyk. Przy czym ja bym przez cały czas postrzegał go raczej jako ostatniego z tego rodu, w którym był jeszcze no, Renault 5 Turbo, niż jako jednego z pierwszych z tej nowej fali lat 90. Więc myślę, że jest to ogólnie klasyk trochę inny niż większość ludzi sobie go wyobraża, no ale to sprawia, że jest jeszcze ciekawszy przy bliższym poznaniu. No i okazuje się, że ma dużo więcej do zaoferowania niż tylko to charakterystyczne tylne skrzydło, no ale ma do zaoferowania na dobre i na złe.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.